No, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wiedźmina. Nowa zbrojka, nie jakaś wybitna, ale jest. W tym forcie w sumie fajne można rzeczy znaleźć, tylko trzeba uważać, żeby nie dać się nakryć, bo was po prostu będą gonić. No i szukając, powiedzmy, tej ciekawych rzeczy, znalazłem to miejsce. Tędy przeszedłem, tamtędy. Spadłem z 3 razy, ale to nie jest istotne. Ten typ miał klucz do tamtych drzwi, żeby można było wejść. A to jest jakiś miecz. Nie wiem, co to jest za miecz, więc teraz wezmę i sprawdzę. Co to jest? Miecz stalowy. Szansa na zatrucie, krwawienie. A to? A, przebicie pancerza. Dobra, bieremy go. Bieremy i lecimy na Wałbrzych. Dobra. Na początku to ja bym chciał pójść do tej zielarki. Tylko absolutnie nie wiem, jak zmienić pod T. Nie wiem, nie pamiętam, może znajdę to później. Jest jak jest. No. No i poza tym to nic więcej nie zrobiłem. A nagrywam, bo w sumie... No kurde, no pograłoby się Wiedźminka. A też nie chcę, żebyście tracili, powiedzmy... No. No całości, tak. No fajnie, no szybkie podróże są. Ale... Na razie nie będę to używać, bo w sumie po co? Mogę, ale nie będę tego robić. Dobra. Płotka. Jedziemy. A chyba, że po prostu... O! No widzicie, działa. No. Ogólnie nagrywam to jeszcze zanim jest pierwszy odcinek, bo czekam na miniaturkę. No ale ta kwestia jest pewnie jeszcze chwili.
Z drogi!
Ja nie wiem, czy dzisiaj...
Wolniej, Płotka.
Nie teraz.
Tempo, tempo!
No. A ten co...
Wolniej, Płotka.
Chwila, bo ja... Dobra.
Ha. O! Bierę wszystko. Fajne, fajne. Podoba mi się. Ale pewnie to nie są jakieś wybitne, te jak one się nazywają, spodnie, więc nie będę ich wymieniać.
Dalej, Płotka, dalej!
Dobra. Siemano. Dobra. Bierę wszystko, co tu rośnie. No bo się przyda, no, nie ukrywajmy. To pojady jakieś. Wszystko zabieram, co wy. Cyk, cyk. Coś będzie w workach? No oczywiście. Jakiś spiryt. Bierę wszystko. Dobra. Dzień dobry, zostałem Jolkę.
Przeszkadzam?
Wręcz przeciwnie, podaj mi dwugrot. To ten czerwony kwiat. No, no, widzę, że mam do czynienia ze znawcą.
To za dużo powiedziane, ale coś o ziołach wiem. Na przykład, że dwugrot jest trujący.
W dużych dawkach, w małych uśmierza ból i wywołuje miłe sny. To wszystko, co mogę dla niej zrobić.
Grzybki halucynki.
To Gryf ją tak urządził?
Lenę? Tak. Dopadł ją, jak szła nocą przez las.
Nocą? Przez las? W czasie wojny?
Umówiła się na schadzkę. Wiecie, młodzi, z miłości zrobią każdą głupotę. Rany się goją, ale i tak umrze. Krew zbiera jej się pod czaszką. Na to moje eliksiry nic nie poradzą.
Pomagamy jej czy nie? Może pomóc, nie?
Mógłbym spróbować jej pomóc. Jaskółka leczy nawet wewnętrzne obrażenia.
Ale
Wiedźmińskie eliksiry nie są dla ludzi.
ona i tak umrze.
Tak, spokojną śmiercią, pod wpływem twoich specyfików. A jeśli podam jaskółkę i coś pójdzie nie tak, cała wieś będzie słyszeć jej wycie.
Rozumiem. Zrobisz, jak uważasz.
Dobra.
Szukam szakłaku. Rośnie tu gdzieś w okolicy?
Mhm, na dnie rzeki, tam gdzie koryto najszersze. Ale wiecie, że jak się go wyjmie z wody...
Będzie śmierdzieć gorzej niż padlina? Na to liczę. Poluję na gryfa. Szakłak jest mi potrzebny na przynętę.
Tak sobie myślę, parę lat temu pod mostem zalęgły się utopce. Cała wieś musiała się zrzucić, żeby starczyło na Wiedźmina. To kogo tu stać na to, żeby zapłacić za gryfa?
Kapitana Petera Sar... coś tam, coś tam.
A, dobrze wiedzieć, że czarnym nasze dobro leży na sercu.
Coś tam, coś tam.
Nilfgaard ceni sobie jedno, porządek. Gryf go zaburza, więc musi zniknąć.
Tak, najpierw wezmą się za potwora, a potem za ludzi.
Biznes.
Nie jesteś stąd, prawda? Dużo w tobie goryczy.
No co ty?
Za dużo jak na kogoś, kto spędził całe życie w chatce na końcu świata.
Zgadza się. A tobie gdzieś się śpieszy. Inaczej nie robiłbyś przynęty, tylko czekał, aż gryf znowu uderzy.
Czuję, że moglibyśmy odbyć ciekawą rozmowę.
Może następnym razem.
Dobra, Geralt, nie podrywaj. A, na łożu śmierci. Kurde, dobra, możemy spróbować ją uleczyć. Eliksiry? Jaskółka. Ha. Mózg utopca. Jaskółcze ziele. Mhm. A gdzie je zdobędę? Dobra, typiara coś mówiła o jakimś moście. No, najbliższy most jest tutaj jakiś. Bo co też jest tutaj? I tu. Dobra, spróbuję zdobyć potrzebne do jaskółki i wrócę do was. No, w sumie pierwszy mój domysł był spoko, bo most okazał się być pełen, no, dwa utopce były. I znalazłem skarb. A to jest klucz do niego, który tu... Miałem w sumie już jechać, tylko dopiero go zobaczyłem. Dobra, nurkuj, zobaczymy, co tu jest. I co to będzie? Okej. Rozkazy wojenne. Może wykona. A ktoś będzie sobie chciał przeczytać, to sobie teraz przeczyta i zatrzyma. No. Temerski skarb. Ha. Dobra. Jedziemy tam. Okej. O, no i to lubię. Dobrze. Co tu mamy? To też kolejny. Dzień dobry, zostałem Jelkę. Okej, tu mamy coś. No, dokładnie tak. Okej.
Zobaczmy, co to będzie. No, to za tygryski lubię najbardziej, czyli rozwalanie. Oreny jakieś. Żywica, schematy, buty, oreny. Wszystko? Kurde, no i zobaczcie, pieniążki. O, tu jeszcze jest coś. Ha. Fajnie. Zacząłem ten od zielarki, skończyłem na ukrytym skarbie. Dobra, zaraz też tutaj coś zrobię, bo nie będzie dało mi spokoju. Dobra, idziemy do niego. Ha, to typiara miała na sprzedaż dmuchawce. No.
Tak?
Ech, nie pamiętam. No to co? Zabijemy ją albo uratujemy.
Mam eliksir dla Leny. To jaskółka.
Zwiastun wiosny i symbol odrodzenia. Adekwatna nazwa.
To się jeszcze okaże. Tak jak mówiłem, może jej zaszkodzić. Bardzo. Na mnie to działa natychmiast. Ale ja mam szybszy metabolizm, u niej efekty wystąpią dopiero po kilku dniach.
Aha.
Czemu się w końcu zdecydowałeś?
Uznałem, że lepsze to niż bezczynność.
Podobasz mi się, Wiedźminie. Masz to taki mały podarek za to, że nie jest ci wszystko jedno.
O, pieniądze znalazł. Super. Co dostałem? Co dostałem? Co dostałem? No. Okej, dostałem poziom. Też może być. Coś jeszcze dostałem, czy to wszystko? Nie no, punkty doświadczenia trochę podrosły. I 50 koron. A wydałem 25 na to. Spoko.